Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. No i witam wrzesień, miesiąc, w którym nie jeden rodzic oddycha z ulgą, wysyłając swoje pociechy do szkoły, bo ma trochę więcej czasu na planszówki na przykład. Moi drodzy, jest to też miesiąc, w którym rozpoczynamy nową grę miesiąca, ale o nowych nagrodach opowiem Wam w Waszej top liście, która pewnie w najbliższym tygodniu pojawi się i ogłoszę, jakich nowości, jakich nagród możecie się spodziewać. Natomiast jeśli przeoczyliście to, co wydarzyło się w minionym tygodniu, to serdecznie odsyłam do środowego live'a, gdzie możecie posłuchać nieco więcej o nadchodzącej nowości, czyli tak naprawdę najnowszym Tainted Grail Kings of Ruin od moich gości, czyli tak naprawdę współtwórców tej planszówki, chłopaków z Awaken Realms. Natomiast w piątek w najnowszym odcinku premier też mieliście okazję nieco bliżej spojrzeć na Króla z Ruin, jak również na wiele nowych, przedpremierowych również planszówek, które Wam pokazałam. Co natomiast w najbliższym tygodniu bardzo serdecznie zapraszam Was w środę na live'a z Przemkiem z wydawnictwa Czacha Games, który obiecał, że przywiezie bardzo dużo nowości i pokaże Wam, a także odpowie na wszelkie nurtujące Was <laughs> pytania, więc w samo południe wpadajcie koniecznie. Natomiast w piątek będzie też rodzaj przedpremierowego pokazu, o czym już mówiłam. Tym razem całkiem sporo nowości ma przywieźć Michał z Lucky Duck Games, więc również serdecznie Was zapraszam i niewykluczone, że jeszcze coś w międzyczasie się pojawi, a nawet jeśli nie, to na pewno widzimy się w następną niedzielę, a więc szykuje się <laughs> bardzo ciekawy tydzień. Mam nadzieję, że będę mogła Was gościć, tak samo jak teraz. Za chwilkę zaczynamy następne wydanie BOARD NEWS, moi drodzy. Natomiast w międzyczasie poproszę Was o kciuki w górę, subskrypcję, komentarze, czyli aktywność, która jest mi bardzo potrzebna, bo to jest taki motor napędowy do tego, aby nagrywać kolejne <laughs> odcinki. Z góry Wam za to dziękuję, a teraz już zaczynamy BOARD NEWS. Challengers, moi drodzy, to nowa gra o zarządzaniu talią dla od 1 do 8 graczy, której rozgrywka ma zająć nam w granicach 3 kwadransów, która właśnie została zapowiedziana w języku polskim przez wydawnictwo Rebel. Dzięki turniejowemu stylowi rozgrywki w każdej rundzie mamy rywalizować z innym przeciwnikiem. W fazie talii będziemy wybierać nowych członków i dodawać ich do swojej talii, która może składać się z czarodzieja, kosmity, kota, gangstera i krakena. 75 różnych postaci z ponad 40 ekscytującymi efektami tworzyć ma wyjątkowe wrażenie w każdej partii. Jeszcze we wrześniu czeka na Was całkiem sporo magii od wydawnictwa Rebel, a konkretnie od 4 do 8 różdżek, które pójdą w ruch w imprezowej grze, której przedsprzedaż właśnie się rozpoczęła i mówię tutaj o Harrym Potterze, Mistrzu Pojedynków. Premiery tej planszówki spodziewajcie się 23 września. Gdybyście mieli ochotę zerknąć nieco dokładniej, jak w tę grę należy grać i jak wycelować dobrze magiczną różdżkę w przeciwnika, to zerknijcie do piątkowych premier, bo właśnie tam Harry'ego Pottera, Mistrza Pojedynków, pokazywałam.
Dwie nowości od wydawnictwa Lucky Duck Games możecie już zamawiać w ramach trwającej przedsprzedaży. Mówię tutaj o grze Czaszki z Sedlec, a także o grze Rancher. Natomiast jeśli wybieracie się na tegoroczne planszówki w Spodku 17 września, obie te gry będą dostępne, a więc będziecie mogli powiększyć swoje kolekcje. Czaszki z Sedlec to gra dla od 2 do 3 graczy, w której będziecie naprzemiennie odkrywać, wybierać i układać karty. Każdy z Was tworzy swój własny stos, który na koniec gry będzie przynosił Wam punkty. Na każdej z kart znajdują się dwie czaszki, a ich wzajemne ułożenie stanowi serce rozgrywki. Każdy rodzaj czaszki punktuje inaczej, co zmusza Was do ciągłej weryfikacji Waszych planów podczas gry. Graczy również ogranicza kształt i rozmiar Waszego stosu, zależny od ilości osób biorących udział w rozgrywce. Karciana gra Rancher, czyli kolejna nowość od wydawnictwa Lucky Duck Games, którą możecie w ramach przedsprzedaży zamawiać, to gra o rozbudowie obszarów wiejskich. W swojej turze gracz dokłada do terenu jedną kartę z ręki, starając się zdobyć jak najwięcej punktów dla całej drużyny, bo jest to gra kooperacyjna. Gracze muszą się ze sobą komunikować i wspólnie planować rozbudowę na podstawie tego, co mają w swoich rękach. Punkty zdobywa się za budowę jak największych obszarów danego rodzaju oraz za realizację specjalnych zadań. W każdej grze używa się od 3 do 18 zadań, dzięki czemu każda rozgrywka będzie wymagała indywidualnej i absolutnie niepowtarzalnej strategii. A teraz uwaga, uwaga, wszyscy fani Dominiona! 15. z kolei rozszerzenie do tej bardzo popularnej serii właśnie zapowiedziało wydawnictwo Rio Grande Games, a nasze UV Games, które odpowiedzialne jest za wydawanie polskiej wersji językowej tej serii planszówek, potwierdziło naszą rodzimą wersję. Dominion Plunder, czyli najnowszy dodatek, będzie zawierał 500 kart, w tym 40 nowych kart Królestwa. No i jak zapewnia wydawca, gra ma posiadać mnóstwo skarbów i dróg z kartami dającymi łupy oraz cechami modyfikującymi stosy. Powrócą również wydarzenia, a sam dodatek ma wprowadzić nowe mechanizmy, ale także mają powrócić te dobrze już znane graczom. Coś dla fanów Star Realms. Rozpoczęła się przedsprzedaż dodatków do tej karcianki od wydawnictwa UV Games, dodatków, czyli Frontiers oraz scenariusze. Premiera odbędzie się 21 września. Frontiers to rozszerzenie z aż 144 kartami, w tym nową 80-karcianą talią handlu, a także 8 dużymi kartami wyzwań. W trakcie gry będziecie wydawać punkty handlu, aby dodawać nowe okręty i bazy do swojej talii. Dodatek scenariusze zawiera 20 unikatowych kart scenariuszy modyfikujących zasady gry podstawowej. Od minionego tygodnia możecie już zaopatrzyć się w nową edycję w wersji Big Box Super Farmera od wydawnictwa Granna. I ta nowa edycja zawiera wszystkie dotychczas wydane dodatki, a także zupełnie nowe planszetki graczy. Samą grę możecie zamawiać już na stronie wydawcy.
Zapowiedź najnowszej, asymetrycznej, strategicznej planszówki od wydawnictwa Cool Mini or Not w uniwersum Dune, czyli Duna War for Arrakis, wzbudziła ogromne zainteresowanie, więc nie może Was ominąć informacja, iż 14 września na platformie Kickstarter rusza kampania tej gry. W tej asymetrycznej grze będziecie walczyć o kontrolę nad planetą, manewrując oddziałami takimi jak Fremeni czy Fidajkinowie, jednocześnie wysyłając żniwiarzy przyprawy na głęboką pustynię, ośmielając się rzucić wyzwanie wielkim czerwiom. W tej grze zastosowano system kości akcji oraz liczne karty wydarzeń, dzięki którym gracze mają poznawać sagę Duny inaczej przy każdej z rozegranych partii. W oczekiwaniu na listopadowy start kampanii planszowej wersji Heroesów 3, nad którą cały czas pracuje polskie wydawnictwo Archon Studio. Kolejny smaczek, kolejna aktualizacja specjalnie dla Was. Możecie poznać zupełnie nową postać, czyli Sandro Nekromantę, a wraz z nim pojawi się również nowy styl rozgrywki. Czy zatem podczas gry w Heroesów trójkę w wersji planszowej będziecie budować potężny zamek, czy może jednak rozległą nekropolię? Z całą pewnością ten nekromanta pozwoli Wam przywołać całe armie nieumarłych i wzmocnić je dzięki płaszczowi króla nieumarłych, a także przekląć swoich przeciwników. A teraz, moi drodzy, poznajcie trzy nowe planszówki zapowiedziane przez polski oddział wydawnictwa Ravensburger. Ich premiera ma odbyć się w październiku, ale już we wrześniu, konkretnie 17 września, na tegorocznym konwencie planszówki w Spodku będziecie wszystkie te gry mogli zakupić. A są to dodatek do Disney Villainous, czyli Źli do szpiku kości, gra, w której wcielimy się w rolę złoczyńców ze świata Disneya, aby w trakcie rozgrywki osiągnąć swój niecny cel. Kolejna nowość to gra dla dzieci od 4 roku życia, dla od 2 do 6 graczy, czyli Zingo, czyli taka rozszerzona wersja klasycznej gry Bingo. I kto to był? To z kolei przygodowa nowość z interaktywną skrzynią. Polega ona na chodzeniu od komnaty do komnaty zamku w poszukiwaniu wskazówek demaskujących złodzieja. Owych wskazówek w tej grze udzielają nam zwierzęta, które dzielą się swoim sekretem, jeżeli odpowiednio je nakarmimy. Już 12 października, zgodnie z zapowiedzią wydawnictwa Nasza Księgarnia, będziecie mogli wcielić się w naukowców i pracować dla rywalizujących ze sobą laboratoriów po to, aby wynaleźć antidotum na chorobę. Wszystko to w najnowszej zapowiedzi gry Pacjent Zero od Naszej Księgarni. Wasze zadanie podczas rozgrywki to zidentyfikować 3 molekuły z 25 dostępnych, bo to one właśnie utworzą owo antidotum na chorobę. Jednak trzeba zrobić to, zanim zrobią to wasi przeciwnicy. W grze Pacjent Zero jeden z graczy wciela się w komputer badawczy i w trakcie rozgrywki ten komputer będzie dawał wskazówki graczom, ale jeśli nie chcecie w ten sposób grać, to rolę komputera może również zastąpić aplikacja.
Kto z Was czeka na najnowszy Tainted Grail, czyli Kings of Ruin, moi drodzy? Kampania tego samodzielnego dodatku, a właściwie kolejnej części z tej serii ma wystartować w drugiej połowie września. Oczywiście na platformie GameFound od wydawnictwa Awaken Realms. Więcej o tej samodzielnej grze mogliście posłuchać od moich środowych gości w live'ie. Odsyłam Was bardzo serdecznie do odtworzenia. Dowiecie się więcej i nieco więcej zobaczycie, a jak macie ochotę zerknąć nieco dokładniej na Króla z Ruin, jak ta gra się prezentuje, przynajmniej w tym zakresie, w którym mogłam Wam już ją pokazać, to zerknijcie sobie również na piątkowe premiery. 9 wrzesień to data, którą dość łatwo zapamiętać. To najbliższy piątek i właśnie w ten piątek wystartuje przedsprzedaż polskiej wersji językowej gry Keep the Heroes Out i trzymajcie z daleka bohaterów, niekoniecznie siebie. W tej grze typu Dungeon Defense będziecie starali się ochronić swój skarbiec, który znajduje się w lochach. Wcielacie się w potwory, a atakujący bohaterowie chcą wyszarpać z owej komnaty skarb, który tak mozolnie gromadziliście. Więcej o grze Keep the Heroes Out od wydawnictwa Dice and Bones możecie posłuchać i zobaczyć z ostatniego live'a. Chłopaki z Kości przyjechali do mnie, pokazali Wam tę planszówkę. Serdecznie odsyłam do zerknięcia z odtworzenia linka, jak zawsze zostawię Wam w opisie. Fabularna gra science fiction osadzona w odległym skupisku systemów gwiezdnych zwanych Trzecim Horyzontem to Corolis, który został zapowiedziany w polskiej wersji językowej przez wydawnictwo Black Monk Games. W tej grze wcielicie się w załogę statku kosmicznego i będziecie przemierzać tytułowy horyzont. Odkrywacie starożytne ruiny budowniczych portalu, podejmujecie misje dla potężnych frakcji i wdajecie się w intrygi polityczne na stacji Corolis, czyli centrum władzy w trzecim horyzoncie. Po sukcesie gry Ark Nova ten sam wydawca zapowiada dużą eurogrę, czyli swoją nowość w zupełnie innych klimatach, a konkretnie równie wielką wojnę mafii, w której naprzeciw sobie staną dwie drużyny i będą starały się walczyć o kontrolę nad Sycylią. Do dyspozycji graczy będzie 6 różnych rodzin mafijnych, z których każda posiada specjalne zdolności. Rundy tej gry podzielone są na dwie fazy. W fazie planowania będziemy rozwijać swoje zdolności i wprowadzać na planszę bojowników, a także tajne rozkazy. W fazie walki te rozkazy są ujawniane oraz wykonywane. I to właśnie tutaj będziemy używać wszelkich możliwych sposobów, aby zdominować jak najwięcej regionów na planszy. Pozostając cały czas w tematyce dużych gier euro, nie mogę Wam nie powiedzieć o najnowszej zapowiedzi autorstwa Vitala Lacerdy, którego możecie kojarzyć z grą Kanban czy chociażby On Mars. Na początku 2023 roku na Kickstarterze ma rozpocząć się kampania najnowszej planszówki, czyli Evolution of Ideas, w której Lacerda przeprowadza nas od epoki kamienia aż do czasów współczesnych. Evolutions to gra, w której mamy najlepiej poradzić sobie, budując taktykę wokół długoterminowej strategii. Postęp każdego społeczeństwa w tej ciężkiej eurogrze będzie mierzony w punktach wynalazków, a gracz, który zgromadzi ich najwięcej oraz będzie miał też najsilniejsze społeczeństwo, wygra grę. Gra Rise od wydawnictwa DLP Games to jedna z nowości, bardziej wyczekiwanych, w którą będziecie mogli spróbować zagrać i poznać ją na tegorocznych targach w Essen. A sama gra proponuje Wam wzięcie odpowiedzialności za rozwój gospodarczy i społeczny miasta. Możecie zrobić to na różne sposoby, na przykład wpływać na dobrobyt swoich obywateli poprzez kulturę, naukę czy też stosunki polityczne. Sama gra toczy się wokół 10 torów, po których przesuwa się swoje znaczniki, aby uzyskać dalsze efekty i zbierać wpływy. Unikalny i innowacyjny, jak twierdzi wydawca, mechanizm kart obejmuje wydarzenia i trudne decyzje i zmienia podejmowanie decyzji z rundy na rundę. Po rozegraniu 12 rund gracze liczą swoje punkty, aby zobaczyć, kto zdołał zgromadzić ich najwięcej. Nowa planszówka dla wszystkich, którzy interesują się astronomią i astrologią. Czy zastanawialiście się, jak to jest być astronomem i badać konstelacje, a także odkrywać nowe galaktyki? W tej nowej planszówce, czyli grze Astra, która niebawem trafi do detalicznej sprzedaży, a którą w ramach przedsprzedaży możecie już sobie zamawiać, niestety mówię o angielskiej wersji, będziecie mogli się o tym przekonać na własnej skórze. Astra stanowi sprytne połączenie taktyki i strategii, jak zapewnia wydawca, z uproszczonym i intuicyjnym zestawem zasad, który ma ułatwić nie tylko rozpoczęcie samej gry, ale całą rozgrywkę. A rozgrywka w grę Astra składa się z ciągu tur graczy aż do zdobycia określonej liczby kart konstelacji. Gracz, który na koniec gry uzyska najwięcej punktów sławy, wygrywa. Całkiem możliwe, że niektórzy z Was grają w wersję komputerową, czy też tą na konsolach gry Kingdom Come Deliverance. 12 września będziecie mogli spróbować, a raczej dołączyć do grona wspierających planszową wersję tejże gry. Kampania startuje na platformie GameFound. W wypadku planszowej edycji jest to kooperacyjna gra przeznaczona dla od 1 do 4 graczy. Jak informuje wydawca, fabuła rozgrywa się około 20 lat po wydarzeniach ze wspomnianej cyfrowej wersji, a gracze przeniosą się do roku 1421 na ziemię Korony Czeskiej w sam środek wojen husyckich. Dodatkowo w grze wykorzystana jest aplikacja, która oprócz prowadzenia fabuły i licznych dialogów ma też zapewnić dodatkowy klimat dzięki specjalnie przygotowanej ścieżce dźwiękowej.
Miłośnicy tworzenia witraży z kolorowych kosteczek powinni 13 września udać się na platformę Kickstarter w celu wsparcia najnowszej odsłony gry Sagrada Artisans, która to wykorzystuje mechanizmy znane Wam z wcześniejszych serii, a także wprowadza nowy tryb Legacy. W tym wypadku kampania ma obejmować rywalizację całych pokoleń rzemieślników tworzących owe witraże. Dodatkowo wydawnictwo udostępniło do sprzedaży Promopack 2022, w którym znajdziecie wszelkie materiały promocyjne, a także ekskluzywne, jakie pojawiły się w 2020 roku do gry Sagrada. To będzie, moi drodzy, doskonała wiadomość dla wszystkich, którzy chcą spróbować nieco lżejszej, łatwiejszej wersji gry Spirit Island. Już wspominałam Wam o zapowiedzi gry Horizons of Spirit Island, ale miała być ona objęta monopolem dwuletnim, specjalnie zarezerwowanej dla amerykańskiej sieci Target. Okazuje się, że jednak jeszcze w tym roku, tej zimy, możemy spodziewać się międzynarodowej, światowej premiery tej planszówki, a więc również w Europie. No i cóż, trzeba trzymać kciuki, aby wydawnictwo Rebel zainteresowało się tą planszówką. Horizons of Spirit Island zawiera podstawowe mechanizmy z gry Spirit Island, ale posiada nową dwustronną planszę do gry z usprawnionym układem oraz 5 nowych duchów zaprojektowanych tak, aby były idealne dla osób, które zagrają w tę planszówkę po raz pierwszy. Dodam tylko, że nowe duchy są kompatybilne z istniejącymi komponentami z gry podstawowej.
Turtle Bay to gra o wyścigu żółwi od 6 lat, w której gracze otrzymują 5 żółwi w swoim wybranym kolorze, a następnie rzucają sobie kostką lub kostkami, w zależności od tego, czy w danej turze jakaś ilość żółwi w ich kolorze leży na plecach i taką ilością kości sobie rzucamy. Maksymalnie mamy tutaj 3 kości i potem najwyższy wynik z tych kości to właśnie wskazuje nam, o ile możemy się dowolnym naszym żółwiem poruszyć, który już znajduje się na planszy. Jeżeli nasz żółw prześcignie inne żółwie, niezależnie czy one są naszego koloru, czy należą do innego gracza, to wszystkie pozostałe żółwie, które zostały prześcignięte, obracamy, czyli one się znajdą albo na plecach, albo na nogach. Taki jest minus, że jeżeli żółwie znajdą się na plecach, to niestety nie mogą się ruszyć, dopóki nie staną na nogi, czyli dopóki takiego żółwia ktoś znowu nie prześcignie. Ale plus jest taki, że im więcej mamy żółwi na plecach, tych naszych, to możemy większą ilością kostek właśnie sobie rzucać w naszej turze. Więc jak widzicie, jest to bardzo prosta w zasadach gra, gdzie dużo emocji będzie czuć i faktycznie jest takie odczucie ścigania się. No i można sobie sprytnie kombinować, jak manipulować sobie tymi żółwiami, którym się ruszyć, żeby to było dla nas jak najbardziej korzystne. A oczywiście grę wygrywa ta osoba, która jako pierwsza dotrze swoimi 5 żółwiami do oceanu, czyli do mety, lub największą ich ilością.
Grizzly Gears to gra logiczna od 7 lat, w której znajdziemy aż 80 wyzwań w dołączonej książeczce, które są o różnym stopniu trudności i gra polega na tym, że na początek umieszczamy na planszy 9 takich zaokrąglonych zębatek z drzewami, a pomiędzy tymi zębatkami są takie przestrzenie i musimy w tych przestrzeniach ułożyć figurki właśnie adekwatnie do ilustracji przy danym zadaniu. I te figurki muszą dotrzeć w odpowiednie miejsca na planszę, czyli musimy je tak poprzesuwać, żeby właśnie dotarły w konkretne miejsca, bo każda figurka, czy to człowieka, czy zwierzęcia, ma jakieś przypisane miejsce docelowe na stałe. I w taki sposób poruszamy te figurki, przekręcając według ruchu wskazówek zegara albo odwrotnie właśnie te zębatki. I trzeba w odpowiedniej kolejności nimi poruszać, aby właśnie tutaj się nic nie przyblokowało, żeby ta dana figurka dotarła odpowiednio na miejsce docelowe właśnie i żebyśmy tym samym ukończyli zadanie poprawnie. Nigdy nie możemy dopuścić do tego, żeby figurka jakakolwiek poza niedźwiadkiem znalazła się obok mamy niedźwiedzicy, bo wówczas musimy zadanie zacząć od nowa, a tak to właśnie musimy grać po prostu w taki sposób, żeby to wszystko przemieścić. Więc jest to fajne kombinowanie, gra robi wrażenie, bo jest taka przestrzenna i po prostu mi się osobiście bardzo to podoba. Zresztą ja w ogóle mam słabość do tych smart gamesów, więc naprawdę myślę, że przy tym może być dużo frajdy i ten rosnący stopień trudności też sprawia, że możemy sobie fajnie wysilić nasze szare komórki. Kingdomino Prehistoria to gra kafelkowa od 8 lat, w której tworzymy sobie z kafelków domina obszar gry 5 na 5 pól i on się składa z przeróżnych terenów łowieckich i punkty tutaj otrzymujemy w zależności od wariantu na różne sposoby, bo są tutaj trzy warianty rozgrywki. Najważniejszą odmianą w tej wersji Kingdomino są tereny wulkanu, które po dołożeniu do planszy sprawiają, że w zależności od typu tego wulkanu musimy umieścić na naszym obszarze gry żeton z płomieniami w danym zasięgu, w zależności właśnie od tego typu wulkanu i możemy w dowolnym kierunku sobie to umieścić, ale właśnie w tym maksymalnym zasięgu, który daje dany wulkan. I w pierwszym wariancie rozgrywki odkrycia punkt otrzymujemy za sumę tych płomieni w danym obszarze łowieckim pomnożoną przez liczbę pól, które tworzą właśnie ten obszar. I tak sobie liczymy każdy obszar po kolei i suma daje nam właśnie punkty na koniec gry. Wariant drugi nazywa się totem i tutaj otrzymujemy punkty za zdobyte zasoby w trakcie rozgrywki, a zdobywamy je zawsze po stworzeniu nowej kolumny. Jak również otrzymujemy tutaj punkty w tym trybie za największą liczbę zasobów danego rodzaju, bo za to otrzymujemy totemy i właśnie za te totemy też punktujemy. Czyli nie dość, że punktujemy za to, co w odkryciach, to również za te zasoby. Natomiast w trzecim wariancie, który nazywa się plemię, otrzymujemy punkty za to, co w odkryciach, ale też za zrekrutowanych jaskiniowców, których możemy sobie właśnie rekrutować podczas rozgrywki w zamian za uzbierane zasoby. Czyli jak widzicie, każdy wariant jest pewnego rodzaju odświeżeniem i trzeba na inne rzeczy zwracać uwagę, a dodatkowo w wariancie plemię, jak i totem trzeba uważać, gdzie umieszczamy te płomienie, ponieważ mogą one nam zniszczyć czy to jaskiniowców, czy zasoby, więc trzeba tutaj mieć się na baczności i też zwracać na to uwagę.
Hejże, tu Michał. Twórcy planszowych escape roomów prześcigają się z coraz to ciekawszymi pomysłami, chociaż często uciekają się do korzystania z aplikacji i rozszerzonej rzeczywistości, co niektórym z graczy nie przypada do gustu. Inaczej jest w przypadku Dimensions Pop-Up Mystery Manor, czyli rozkładanego trójwymiarowego domu, w którym znajdziecie aż 8 pokoi do przejścia. Całość powinna zająć Wam od 5 do 10 godzin w gronie od 1 do 4 osób, chociaż osobiście nie widzę powodu, dla którego nie moglibyście zagrać w większej grupie. Fabuła wprowadzi Was w mroczną historię owej posiadłości, a Wy jako inspektorzy śledczy od spraw paranormalnych będziecie musieli odkryć wszystkie jej sekrety, których mnóstwo czai się za zamkniętymi drzwiami. Oprócz samej budowli w opakowaniu znajdziecie również akta, które przeprowadzą Was przez całą historię. Co ciekawe, gra zawiera w sobie również pakiet odświeżający, dzięki któremu po przejściu będziecie mogli podarować ją komuś innemu. Jeżeli więc lubicie escape roomy, czas na wsparcie tej kampanii macie do 8 września. Dla tych z Was, którzy zamiast rozwiązywania zagadek wolą wartką akcję, trwa właśnie kampania drugiego sezonu gry Ivan o podtytule Winter's Bite, gdyż jej akcja dzieje się w zaśnieżonej wiosce opanowanej przez wieczną zimę. W grę zagracie w 2 lub 4 osoby w czasie od 15 do 30 minut, także jak widzicie, są to naprawdę szybkie pojedynki. Przed każdym z nich będziecie tworzyć swojego herosa, składając ze sobą dwie talie klas i jedną specjalizacji. Da to sporą regrywalność i pozwoli cieszyć się wieloma pojedynkami, zanim odkryjecie wszystkie tajniki i kombosy dostępne w grze. Ponadto na planszy, po której będziecie się poruszać, możecie również zostawiać pułapki albo korzystać z różnych przeszkód dla zachowania dystansu. W progach wsparcia znajdziecie kilka opcji, abyście mogli dostosować sobie dostępnych herosów pod swój gust. Jeżeli macie ochotę, możecie również przetestować grę na Tabletop Simulator, a czas na jej wsparcie macie do 9 września. To tyle na dziś, dzięki i do następnego!
Wielkimi krokami zbliża się tegoroczny konwent planszówki w Spodku, który ponownie zajmie cały obiekt. Na płycie głównej, tak jak w minionym roku, będzie ogromny Games Room, a w strefie wystawców możecie spodziewać się ponad 40 wydawnictw. Ponadto czekają na Was promocje, wyprzedaże, wydawnicze nowości oraz turnieje, a dla tych z Was, którzy nie będą mogli dotrzeć, serdecznie zapraszam na live z tego wydarzenia. Przypomnę, 17 i 18 wrzesień. Bilety są wciąż dostępne w sprzedaży, a wszelkie linki zostawiam Wam w opisie poniżej. Moi drodzy, po Spodku jeszcze we wrześniu wszystkich miłośników planszówek zapraszam do stolicy Dolnego Śląska. Od 20 września przez cały tydzień trwać będzie Wrocław Games Week, natomiast w weekend 24 i 25 września w hali Stulecia we Wrocławiu odbędzie się One More Game. Bilety są dostępne do nabycia, a na samym evencie spodziewajcie się wystawców z całej Polski, turniejów, olimpiad, quizów, strefy escape roomów, wystaw, ale przede wszystkim masy planszówek. Od prototypów przez premiery, klasyki oraz gorące hity. Szczegóły zostawiam Wam w opisie pod tym odcinkiem Board News. Już w następny weekend, a dokładnie 10 i 11 września w Warszawie macie okazję wybrać się na targi fantastyki Back to School. Uczestnicy mają zostać zabrani w podróż do krainy baśni Tysiąca i Jednej Nocy, ale też w kosmos ze starterami gry Colioris od Black Monk Games, czy chociażby w mityczny świat Zewu Cthulhu. To tyle z naszej strony na dzisiaj. Życzę Wam jak zawsze wspaniałej niedzieli i bardzo Wam dziękuję za czas poświęcony na obejrzenie tego odcinka Board News. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jeśli tak, będzie mi miło, jak zostawicie kciuki w górę. A jak macie jeszcze chwilkę i ochotę napisać komentarz, to zapraszam serdecznie <laughs> do tej aktywności. Jak również zapraszam Was w najbliższym tygodniu. Zapowiada się całkiem sporo fajnych materiałów. Gośćcie w live'ach, pytajcie, o co chcecie moich gości. No i widzimy się oczywiście w środę, piątek i w następną niedzielę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.